Jeżeli prowadzisz sprzedaż z wykorzystaniem LinkedIna i maila, natomiast robisz to w sposób dosyć chaotyczny i manualny, to poświęć mi kilka minut. Sam do niedawna działałem bardzo podobnie, natomiast chcąc ograniczyć tą liczbę tych manualnych zadań, zautomatyzowałem sobie trochę ten proces. W tym filmiku omówimy sobie proces z szerszej perspektywy, jak połączyć ze sobą wszystkie narzędzia oraz jak upewnić się, że wykorzystujemy pełen potencjał tego lejka. I do tych celów wykorzystuję sobie narzędzie, które nazywa się Apollo. Zacznijmy od początku. Pierwszym krokiem będzie zbudowanie sobie bazy kontaktowej, która zasili nam naszą całą machinę prospectingową oraz zbudowanie kampanii mailowej, która w moim przypadku służy za pierwszy kontakt. Przygotowując sobie zautomatyzowane wiadomości w samym Apollo, osobiście bardzo lubię korzystać z zagnieżdżania filmów. Do tego celu używam narzędzia Vidyard. Bardzo fajna integracja z Apollo, plus dodatkowo daje nam możliwości analityczne, ponieważ możemy sobie śledzić zaangażowanie, wyświetlenia, więc automatycznie wiemy, które z osób, do których wysłaliśmy maila, były zainteresowane naszym materiałem, a które nie. Kolejnym krokiem, przechodząc sobie do LinkedIna, będzie zbudowanie jak największej liczby punktów styku z daną osobą. Wyszukujemy sobie osoby, które wyraziły zainteresowanie naszą wiadomością mailową. Również na LinkedInie mamy wiele narzędzi, które pomaga nam osoby szukać, ograniczać liczbę manualnych zadań. Na tym etapie LinkedInowym najważniejsze dla nas będzie nawiązanie kontaktu. Dodatkowo, mając tego leada w naszych kontaktach, mając go jako osobę śledzącą naszą stronę, możemy kierować do niego również tą komunikację organiczną. Tak, żeby na jego tablicy wyświetlała się nasza aktywność, wyświetlały się nasze posty. I to, co może nam bardzo pomóc w procesie ogrzewania leada, to będą wszystkie lead magnety, formularze, landing page, wszystkie informacje dotyczące ścieżki leada oraz podjętych przez niego akcji są dla nas bardzo ważną informacją. I często jeżeli robimy ten prospecting w sposób manualny, te informacje nam giną, więc po pewnym czasie te starsze leady zupełnie odchodzą w zapomnienie. A to błąd. I zanim pomyślicie o okropnym, manualnym procesie wyklikiwania pojedynczo leadów w CRM-ie, to od razu Wam powiem, że Apollo, Vidyard i wszystkie narzędzia, z których ja korzystam, mają natywne integracje z HubSpotem, którego ja wykorzystuję jako swojego CRM-a, przez co te wszystkie informacje o leadzie, statusy, to wszystko będzie się w sposób zautomatyzowany do tego CRM-a zapisywało. Dodatkową wartością budowania bazy wiedzy w naszym CRM-ie będzie fakt, że będziemy sobie w ten sam sposób budowali profil naszego odbiorcy.
Jakie stanowiska, jakie profile firm wykazywały największe zainteresowanie naszymi materiałami i te informacje możemy wykorzystywać również w tych działaniach takich stricte marketingowych i remarketingu. W praktyce, jeżeli stwierdzimy, że chcemy sobie zrobić reklamy na LinkedInie, Google'u czy Facebooku i będziemy musieli zbudować profil tego odbiorcy, to korzystając z tych informacji w HubSpocie, HubSpot sam podpowie nam, do kogo powinniśmy takie reklamy kierować. Oczywiście w tym filmiku dotknęliśmy jedynie wierzchołka góry lodowej, natomiast jeżeli jest to rodzaj prospectingu, który Was interesuje, który sprawdziłby się w Waszych działaniach i chcielibyście dokładniej dowiedzieć się, z jakich narzędzi korzystam, w jaki sposób je integruję, napiszcie do mnie na LinkedInie. Dzięki.